Zdrojek! Cześć, cyferki! Chcecie się ze mną pobawić? A w co?
A co?
Porozmawiamy o wodzie, bo chyba wiecie, że jest dla mnie bardzo ważna. Tak, Zdrojku, przecież ty jesteś zrobiony z najlepszej, czystej wody. Powiedzcie mi więc teraz o wodzie coś, co jest związane z waszymi imionami albo z wyglądem. Jedynko, ty zaczynasz. Wiem! Pierwszą i najważniejszą rzeczą, o której zawsze pamiętam, jest zabranie ze sobą wszędzie wody. Właśnie dlatego jesteś taka szczupła i wysportowana, bo woda jest zdrowa i kto ją pije, ten też jest zdrowy. Teraz ja. Lepiej zabrać ze sobą dwie buteleczki wody, bo wtedy mogę nią kogoś poczęstować. Trójko, co ty na to? Trzeba pamiętać, żeby pić wodę co najmniej trzy razy dziennie, do śniadania, obiadu i kolacji, bo najzdrowiej jest popić jedzenie czystą wodą. A najlepiej pić wodę w ciągu całego dnia tak często, jak to jest możliwe. Słuchajcie, nasi przyjaciele na czterech łapach też chcą być zdrowi. Musimy więc pamiętać, by nasz pies lub kot zawsze miał miseczkę pełną świeżej wody. Czwórko, jak dobrze, że pomyślałaś o naszych czworonożnych przyjaciołach. Teraz ja. Jeśli ktoś idzie na wycieczkę i zapomni zabrać wodę, to szybciej się zmęczy. Będzie szedł wolniej i wszyscy powiedzą, że jest jak piąte koło u wozu. Bo gdy się męczymy, to woda dodaje nam sił. A ja nie wiem, co powiedzieć. Haha, bardzo sprytnie. Jednak przed dziewiątką mamy jeszcze siódemkę i ósemkę. Tydzień ma siedem dni i każdego dnia trzeba o siebie dbać i pić dobrą wodę.
Racja, ja z kolei mam aż dwa brzuszki i jestem gruba, ale spójrzcie na to. Teraz wyglądam prawie jak rower, a na rowerową wycieczkę też trzeba zabrać ze sobą wodę, bo w końcu zachce nam się pić, prawda?
Właśnie policzyłam, że słowa pijmy wodę mają w sobie dokładnie dziewięć literek. Brawo!
Brawo!
Bardzo ważne jest, by puste buteleczki po wodzie zgniatać i wrzucać do pojemników na plastikowe odpady. To się nazywa recykling, wiecie? Chodzi o to, żeby na ulicach i trawnikach było zero śmieci. Tak, dbanie o porządek to bardzo ważna rzecz. Moi drodzy, każde z was powiedziało dziś coś mądrego. W nagrodę mam coś dla was.